Mój znajomy Krzysiu kilka lat temu wyjechał do Holandii. Chciał sobie zarobić na dom, samochód i tak dalej. Dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, chłopak wraca i jest niezadowolony. Kilka lat temu Holandia była dla Polaków symbolem dobrobytu, krajem, w którym można było zarobić, jak mówiłem, na mieszkanie, samochód i lepsze życie. Ale coś się zmieniło. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Polacy zaczęli masowo wracać do kraju. Według danych holenderskiego urzędu C B S ponad sto osiemdziesiąt tysięcy Polaków opuściło Holandię w ciągu ostatnich trzech lat. To największa fala powrotów od dwa tysiące czwartego roku, czyli od momentu wejścia Polski do Unii Europejskiej. Dlaczego ludzie, którzy przez lata budowali tam swoje życie, nagle decydują się wrócić? Czy to tylko kwestia pieniędzy, czy może coś znacznie poważniejszego dzieje się w Niderlandach? Holandia, przez lata uznawana za jeden z najlepiej zarządzanych krajów Europy, dziś zmaga się z rekordową inflacją. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku inflacja wyniosła dziesięć przecinek trzy procent, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym nadal utrzymywała się na poziomie osiem przecinek siedem procent. Ceny wynajmu wzrosły o ponad czterdzieści procent w ciągu pięciu lat. Średni koszt wynajęcia pokoju w Amsterdamie to dziś ponad tysiąc sto euro miesięcznie. Nawet praca za najniższą stawkę, która wynosi tu w Holandii chyba trzynaście euro pięćdziesiąt, wydaje mi się, na godzinę, nie daje już bezpieczeństwa finansowego. Do tego rekordowe koszty energii, ubezpieczeń i transportu. Polacy coraz częściej mówią, nie opłaca się tu żyć. A gdy zaczynają liczyć, okazuje się, że w Polsce mogą żyć taniej, spokojniej i z rodziną. Holandia ma dziś największy kryzys mieszkaniowy od drugiej wojny światowej. Brakuje ponad trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy mieszkań. Władze winą obarczają rosnącą liczbę migrantów i uchodźców. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku do Holandii przybyło ponad dwieście dwadzieścia tysięcy imigrantów spoza Unii Europejskiej, głównie z Bliskiego Wschodu i Afryki. To spowodowało, że Polacy pracujący legalnie i płacący podatki spychani są na dalszy plan.
Wiele holenderskich gmin zaczęło wprowadzać tak zwany housing priority, pierwszeństwo mieszkań dla uchodźców. Polacy tutaj w Holandii śpią często w hotelach robotniczych, często po sześć osób w pokoju, a płacą za to pięćset euro miesięcznie. I wielu z nich ma dość, tak jak mój znajomy Krzysiu. On mówi również, że w Polsce ma własny dom, a tutaj nie ma nawet miejsca do życia. I to właśnie ten moment, gdy decyzja o powrocie dojrzewa. Średnie zarobki Polaków tutaj w Holandii jeszcze kilka lat temu imponujące, a dzisiaj tracą sens. Po odjęciu kosztów życia przeciętny pracownik budowlany czy magazynier odkłada zaledwie trzysta euro miesięcznie. Dla porównania, w Polsce przy podobnej pracy można dziś zarobić sześć do ośmiu tysięcy złotych netto, a koszty życia są znacznie niższe. Według danych Eurostatu różnica siły nabywczej między Polską a Holandią spadła o trzydzieści procent w ciągu pięciu lat. To oznacza, że Holandia przestała być krajem złotych zarobków. Dla wielu Polaków to już tylko kraj przetrwania. A za kulisami dzieje się coś jeszcze. Holandia od lat realizuje plan, o którym nikt oficjalnie nie mówi. Plan pełnej wymiany demograficznej. W raporcie Dutch Statistics z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku czytamy, że do dwa tysiące trzydziestego roku ponad pięćdziesiąt procent mieszkańców Amsterdamu będzie miało zagraniczne korzenie. Wprowadza się regulacje i polityki, które sprawiają, że nowi migranci mają większe przywileje niż obywatele Unii Europejskiej. Polacy czują się obcy w kraju, w którym pracowali od lat. W internecie krążą teorie, że jest to część szerszego planu wielkiej zamiany strategii, strategii mającej zrównoważyć społeczeństwa Zachodu poprzez masową migrację i rozbicie klasy średniej. Czy to tylko teoria? Czy może dlatego właśnie Polacy czują, że nie ma już tam dla nich miejsca? W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Holandia notuje najwyższy poziom przestępczości od dekad. Liczba napadów, włamań i kradzieży samochodów wzrosła o dwadzieścia siedem procent. Ja dzisiaj znajduję się tutaj w małym miasteczku blisko niemieckiej granicy. Roermond się nazywa to miasto.
I tutaj jest w miarę spokojnie, ale w takich miastach jak Rotterdam czy Utrecht powstają już tak zwane no-go zones. Dzielnice, gdzie nawet policja interweniuje niechętnie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku doszło do ponad dwustu eksplozji związanych z gangami narkotykowymi. Media nazywają Holandię nowym centrum europejskiego narkobiznesu. Polacy, którzy przyjechali tam po spokój i stabilność, zaczęli się bać, bo za ciężką pracę nie dostają już bezpieczeństwa, tylko strach. A Polska w tym czasie, jak zapewne wiecie, zmieniła się szybciej niż kiedykolwiek. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku P K B przekracza dwadzieścia cztery tysiące euro, a stopa bezrobocia spadła poniżej czterech procent. Polacy z zagranicy wracają, inwestują, otwierają firmy. W miastach takich jak Wrocław, Gdańsk czy Kraków wykupują tysiące nowych mieszkań. W kraju, który jeszcze niedawno był źródłem emigrantów, powstaje nowa klasa średnia. A rząd, choć niechętnie o tym mówi, szacuje, że ponad trzysta tysięcy Polaków może wrócić z zachodu do dwa tysiące trzydziestego roku. Mój kolega Krzyś mówił, że zarabiał w Holandii około dwa i pół do, e, dwóch osiemset, e, netto, to znaczy na rękę, ale miał wysokie koszty. Mieszkał gdzieś blisko Amsterdamu i za wynajem mieszkania płacił prawie dwa tysiące euro z opłatami. Także niewiele mu zostawało, e, na życie. Teraz wrócił do Polski, jak mówię, i w Polsce zarabia również, e, gdzieś około sześć tysięcy złotych, sześć do ośmiu nawet tysięcy złotych na rękę. Znalazł dobrą pracę i mieszka też poza miastem. Także ma mniej więcej tą samą kwotę do z-, dyspozycji po opłaceniu wszystkich rachunków, to znaczy te trzysta czterysta euro zawsze ma jeszcze, może sobie oszczędzić. Ale to już nie tylko ekonomia, to coś głębszego, powrót do tożsamości. Polacy, którzy latami mieszkali na przykład tutaj w Holandii, zaczynają rozumieć, że prawdziwy dom to nie kraj, w którym zarabiasz, tylko kraj, w którym czujesz się sobą.
Tutaj w Holandii i tak samo jak w każdym innym kraju zachodniej Europy, coraz trudniej być Polakiem. W Polsce, mimo wszystkich problemów, które mamy w naszym kraju, oczywiście można przynajmniej swobodnie oddychać. Dlatego tysiące ludzi decyduje się na powrót, bo czują, że historia zatacza koło i że może właśnie teraz, po dwóch dekadach emigracji, Polska staje się tym miejscem, do którego naprawdę warto wracać. A wy pracowaliście kiedyś w Holandii? Jakie macie doświadczenia? Było warto czy nie? Napiszcie w komentarzach, proszę, swoje historie, bo prawdziwe życie to dużo więcej niż tylko liczby. Mój znajomy Krzyś wrócił do kraju z emigracji. A co z wami? Napiszcie również na ten temat coś w komentarzach, czy planujecie powrót do Polski, czy raczej nie możecie sobie tego wyobrazić. Dzięki, że oglądaliście ten filmik do końca. Jeżeli wam się podobało, to proszę dajcie nam suba, lajka i oczywiście komentarzyk. Na dzisiaj życzę wam jak zwykle przepięknego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!